E, Witam Was, kochani, dzień dobry. E, Mamy poniedziałek, dwudziestego drugiego czerwca, jest godzina, już Wam mówię. Która jest godzina? Jest godzina siedemnasta pięćdziesiąt cztery. E, tak jak mówiłem, jestem na tym załadunku, ale niestety nie jestem jeszcze ładowany. Muszę czekać do osiemnastej trzydzieści, takie dostałem informacje e, telefoniczne, że po prostu załadunek się jakby opóźni, ponieważ e, towar, który mam zabrać, jeszcze nie dojechał. Także stoję sobie w Katowicach w miejscu załadunku i czekam jakby na tego drugiego kierowcy, ten drugi samochód, który tutaj, ma tutaj ten towar dowieźć, który ja docelowo mam gdzieś tam zabrać i, zab-, i zawieźć, nie? Także no, jestem sobie tutaj na miejscu i właśnie postanowiłem coś tam z wami porozmawiać, pogadać, nie? E, pomyślałem, że może byśmy sobie zrobili kiedyś taki odcinek, e, jakbym miał ewentualnie czas, e, i po prostu zrobimy sobie taki instruktaż jakby z obsługi tego samochodu. Pokażę Wam na przykład, jak tam postawić ścianę na pace, bo na przykład czasem jest tak, że wozi się towar na dwóch różnych temperaturach i no możecie mieć tak, że na przykład w jednej części będziecie mieć temperaturę minusową, wręcz może być nawet tak, że mrocznia może być aktywna, a na przykład drugą część, drugi ładunek będzie musiał, będzie na temperaturze dodatniej, na ciepłej tak zwanej, i będziecie musieli postawić ścianę. I kiedyś Wam to pokażę, jak to się robi. Jest to tutaj możliwe w tym samochodzie do zrobienia. Do tego też został stworzony, nie, ten samochód. I pokażę Wam, jak to zrobić, jak odpalić obydwa agregaty, żeby na przykład na jedno chłodziło, na drugą stronę leciało jakby ciepłe powietrze, żeby no to po prostu było w temperaturze takiej, jak to ma być, nie? E, pokażę Wam, jak wydruk zrobić, żebyście po prostu ci, którzy na przykład nie wiedzą albo nie są do końca pewni, jak to robić, to po prostu chciałbym Wam to pokazać, jakby Was do, douczyć. No, douczyć. Sam mogę do końca nie wiedzieć, nie? Wiadomo, ale postaram się to zrobić tak, jak ja bym to zrobił. O, no, po, powinno być dobrze, bo już kiedyś próbowałem i nie było żadnego problemu. E, co dalej? No kurde, trochę się to tak przeciąga, bo miałem nadzieję, że to jednak przyjadę, ten załadunek będzie o siedemnastej, a tu jednak nic z tego. Okazało się, że nie będzie o siedemnastej, będzie troszkę później, także no trudno. Nie, nie udało się, trzeba czekać, także będziemy czekać. E, fajnie jest ogólnie, tak jak mówię, pogodę mamy nie za bardzo w tym tygodniu, zaczęło się nie za bardzo, ale mam nadzieję, że będzie ogólnie ok, nie? No a teraz, żebyście nie musieli patrzeć na mnie, jak jestem brzydki i okropny, to pokażę Wam coś ładnego. Gotowi jesteście? No to patrzcie. Dobra. Dziękuję Wam wszystkim, pozdrawiam Was, hej.